Witajcie, moi drodzy, tym razem już z pogranicza rumuńsko-bułgarskiego. Tu również przechodziły burze. Nie były one co prawda silne, ale były. W oddali widoczne są kolejne chmury tworzące się cumulus congestus tutaj za tymi drzewami. Tam również w oddali zaraz będziemy mieli cumulonimbusa. Tutaj pozostałości opadów związane z komórką burzową, którą żeśmy obserwowali. No i przede wszystkim, moi drodzy, troszkę tego deszczu spadło, ale zobaczcie, jak bardzo spękana jest ziemia, albo co tutaj w ogóle się dzieje. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli ktoś z Was y, ogarnia, bo tutaj mamy pole słoneczników i jest spękana ziemia, ale w takiej fakturze jakby kwadratu. Bardzo ciekawe, powiem szczerze. Generalnie tutaj było do tej pory bardzo sucho, co widać e, chociażby w tym momencie. Teraz troszkę opadów się tutaj nad tym obszarem pojawiło, więc no troszkę jest mokrzej, ale cały czas czekamy na większe opady. Kolejne materiały zebrane, ale cały czas czekamy na coś nowego, coś lepszego. Macedonia powinna przynieść nam silne burze, które będą w weekend. E, udajemy się właśnie do Macedonii. Dzisiaj Bułgaria, jutro Macedonia i tam obserwacje wieczorne i nocne, więc widzimy się niedługo. Cześć!